I ta próba się nie udała. No tak, bo, bo Genkow inny typ napastnika niż Biton. Na pewno, no a teraz może być groźnie, jest Lukianow, jest Wisniewski, Lukianow do końca i bramka!
Ale sytuacja teraz będzie, teraz będzie sytuacja.
A zatem kontratak Lechii w pięćdziesiątej czwartej minucie. Wzorowe podanie Lukianowsa do Piotra Wiśniewskiego i ten wpisuje się na listę strzelców. jeden do zera.
No to teraz się zagotuje tutaj.
No to się zacznie.
No to, to, to dokładnie, to się zacznie teraz. Mam nadzieję, może to będzie jakaś recepta na to, żebyśmy my wszyscy tutaj na, na stadionie i przed telewizorem zaczęli oglądać dobre spotkanie, że to pobudzi wszystkich zawodników.
Zobaczmy raz jeszcze. Tu jest idealne podanie Airapetiana.
Idealna sytuacja. Tak jest. Ale to jest też ta sytuacja, o której Piotrek wspominał, ta dziura, która się wytwarza. Nie zawsze obrońcy wychwycą na spalonego. To jest kwestia zagrania w tempo odpowiedniego. Skoro obrońca musi być pierwszym atakującym, nie zawsze jest w stanie odpowiednio zasekurować, wyjść.
Wiesz co, i, i Junior Diaz, który ani z tej lewej, ani teraz z tej prawej strony specjalnie sobie nie radzi, bo to już trzecia taka akcja, którą Lukianow kończył wcześniej dwa razy strzałem, teraz podaniem, no była jeszcze...
Łatwo o kontrę.